Witajcie. Ultima Underworld 2. <clears throat> Jestem na samej górze więzienia. <clears throat> I wrócę się po rękawice. One były niżej, niżej u kowala. Jedne. Nie wiem, czy będę mógł je wziąć. Tak sobie bez pytania. No, coś wymyślę. Może go wypchnę i zamknę drzwi, tak żeby nie widział. Na przykład, żeby nie musiał walczyć. Gdzie było zejście? O cholera. Aha, łańcuch, który otwiera, będzie gdzieś tutaj z boku pewnie. Nie! Gdzie, jak to się otwiera? Chyba, że po prostu... Kurde, ja się tutaj... Po prostu w ten sposób. Szlag. Jak to otworzyć? Goblinie, otwieraj to. Kurde. Aha, wiem, może trzeba ten... To wcisnąć, to, że tak powiem, jedno otwiera, drugie zamyka może na przykład. Zaraz się okaże, czy to w ten sposób działa, czy to tylko mój zupełnie głupi pomysł. A nie, czy jednak dobrze myślałem, dobra. Czyli jestem mądry. Dobra, gdzie był kowal? Smithy. Tutaj nie, tutaj był kapitan. Tu będzie szlak, czyli należą do niego. A. Pewnie mnie zaatakuje, więc zrobię tak. Zobaczę, czy to zadziała. Taki głupi sposób, lekko oszukańczy, ale... Co mi tam? Po prostu. Wypchnę go za te drzwi. Orzesz ty. Przesuwa się sam, może nie będzie chciał wyjść. Nie idź tędy! Kurde, to nie będzie łatwe. Przydałby mi się jakiś napój niewidzialności albo coś w tym stylu. No serio, nie jest taki głupi, on chce wrócić chyba. O, czekajcie. Oż, prawie. Obróć się i spadaj tam. Jest! O nie. Dobra, chyba że zrobię tak.
Szlag. No i będzie mnie atakował. A inny też, czy tylko tamten? Może jeśli tylko ten... Nie, ja nie chcę tego tak zrobić, wkurza mnie to, ja muszę. Może pogadam z nim, on mi da jedne po prostu. Po prostu można... Aha, okej, czyli nie da mi, bo jedna para, żeby zrobić jedną parę, to trzeba tygodni. Nie dziwię się, że się wkurzył w takim razie. No i twórcy gry nie są tacy głupi. Spowodowali, że tak powiem, że on będzie wracał. O, teraz szybko brać to. Jest! Świetnie, udało się. A. Mnie tu nic się nie stało w ogóle. Rob swoje rękawiczki dalej. A ja idę na górę. To była dopiero akcja, nie? Wypchnąć goblina. Zamknąć drzwi. Wziąć rękawiczki. I się nie kapnął. Tak można zrobić. Okej, wracam do Bishopa. Spadaj. Tak, tego jeszcze chyba nigdy w historii nie zrobiłem. Tak pokojowo. Zawsze jak tutaj grałem, to wszystkich po prostu gobliny wszystkie zabijałem, ponieważ to jest najlepszy sposób tak naprawdę. I zyskuje się doświadczenie i przedmioty i w ogóle. Ale na razie po prostu nie mam możliwości ze swoimi 3 punktami życia, prawda? To byłoby dosyć trudne. A ja nie jestem hardcorem, że tak powiem. Chodź tu, Bishop. Tak, mam, proszę bardzo. Here they are. World Avatar. 2 days ago, a strange black jewel the size of my thumb appeared here. Not long after, six gods, for so do they fear me, appeared and demanded it of me. I sensed the guardian's sorcery in it, though I know not what part it plays in his designs. Thou should seek it here, it may be of use to thee. Quickly now, we must hurry. I shall not forget this. Okej, czyli tutaj znalazł jakiś kawałek właśnie tego czarnej substancji, tak?
Świetnie! Uwolniłem Bishopa, oni chyba o tym nie wiedzą, mam nadzieję. Zniknął! Ponieważ pole siłowe go blokowało, a on potrafi się chyba jakoś teleportować. Teraz sprawdzę, co jest jeszcze w tych celach pozostałych. <clears throat> Tu nic nie ma, no oprócz śladów krwi. Chyba że coś na podłodze leży. Nie. Teraz pytanie, co tu jest? Animal Training Area. Nie podoba mi się to. Orzesz, wiedziałem. O kurde, ile ich jest. Wow! Na całe szczęście to nie są jakoś strasznie niebezpieczne potworki, ale jak ich jest tyle naraz, to mogę zginąć. I zerwałem. Jeszcze jeden. O kurde, ale tędy chyba nie Oho. Teraz nie mogę przejść już nagle, tak? Zarąbiście. Zaraz zginę. Chyba. Może nie? Kurde, ale są wytrzymałe, ja pierdzielę. Co ja się wpakowałem? Jest, zabity jeden. Jeszcze tylko trzy. Jeszcze tylko dwa. Okej, tu są. Yeah, siódmy poziom doświadczenia za jakiś nietoperze pseudo. Mongbaty to się nazywają dokładnie. A ja mam jeden punkt życia. Coś tu będzie? Czyli w sumie opłacało się jednak to otworzyć, ponieważ zawsze zyskałem jakiś poziom doświadczenia za to. Nie najgorzej. Okej, zostały ostatnie drzwi, za którym jest jakiś goblin, ponieważ widziałem przez to okienko obok. Ale te drzwi są zamknięte. Cholera jasna. Masywne. <clears throat> Jak mam klucz w ogóle? W ogóle jak mam stąd uciec teraz, to najlepsze. Nie będę... Nie, mogę przejść, mogę w sumie. Okej. O co chodzi z tymi polami siłowymi w kątach, to ja nie wiem, okej. Przywracam swoje wcześniejsze rękawice. Na pewno jest jakiś sposób, żeby dostać klucz bez walczenia. Nie chcę mi się wierzyć, że nie. Okej, nie atakują mnie, więc jest spoko. Ale może z nim pogadam, na przykład może on mi da klucz. Aha. Czyli nic.
<coughs> Może jest to jakiś goblin, który ma jakieś imię na przykład? Chociaż to wątpię. A ten jest jakiś inny, ale nieważne. A zaraz, porozmawiam w takim razie. Peaceful Goblin. Aha, where did I find prisoners? Aha. <coughs> No. Aha. Czy nie pozostaje nic innego jak zejść na dół? Może zrobię tak. Zamknę się w pokoju z tym szefem ich i go zabiję. Może w ten sposób inni nie zaczną mnie atakować. Nie wiem, ale zrobię sobie tutaj przerwę. Cześć.